Jako przewodnicząca zgromadzenia w imieniu mieszkańców oraz swoim uważam zgromadzenie publiczne za otwarte. Bardzo bym prosiła Państwa o stosowanie się do zaleceń tej naszej demonstracji. Wiadomo, że protestujemy poprzez przechodzenie przez... Mieszkańcy po prostu nie chcą mieć wyburzeń, tak? Tutaj wielu z nich przyszło dlatego, żeby zamanifestować to, że ktoś ingeruje w ich osobiste życie, kreśląc znaki na mapie. I to może zaburzyć ich spokój. To znaczy to zaburza ich spokój, tak? Bo oni już od momentu, kiedy wiedzą, że te warianty zostały zaproponowane w takim układzie, tak naprawdę zburzyło to ich domy. Nam się tylko wydaje, że to są te tereny zielone. Nie, to są tak naprawdę realne domy, mieszkania. Ja myślę, że tych domów to będzie około 500. Niech każdy przemnoży to razy rodzinę czteroosobową, to jest tyle osób zainteresowanych. A jeszcze dodajmy tą strefę buforową, która jest tu też pomijana, ale naprawdę bardzo ważna, bo w strefie buforowej mogę mieszkać ja, czyli mogę być w oddaleniu od torowiska 50 metrów lub 100 i hałas, który, nie wiem, zaburzy tak, że tak powiem, nasz komfort życia, tak? Z perspektywy teraz nam się wydaje, że to jest niemożliwe, ale nikt z nas nie mieszkał około takiego miejsca i myślę, że hałas to jest jeszcze gorsze niż przejeżdżające samochody na przykład na ulicy. Sam oczywiście hałas kolejowy.
Mokre jest sołectwem w Mikołowie. Jest sołectwem, które protestuje przeciwko przebiegom KDP CPK od 2020 roku.
Proszę Państwa, wtedy się opierać na faktach. Czyli fakty są dla nas ważne, opinie instytucji niezależnych, czyli tak jak właśnie Najwyższa Izba Kontroli.
W lutym 2020 roku przystąpiliśmy do ogłoszonych przez CPK konsultacji, przedstawiając argumenty mówiące o bardzo dużym bogactwie przyrodniczym.
I to jest nasz kierunek działania. Po prostu nie będziemy się zgadzać z bezsensownymi inwestycjami.
Wtedy te linie miały przecinać ogród botaniczny na dwie części.
Dobrze, w takim razie jeszcze raz dziękuję. Beata Bala, zamykam zgromadzenie
Myśleliśmy, że zostaliśmy wysłuchani, bo ta linia została od Mokrego odsunięta.
wobec CPK. Dziękuję, do zobaczenia.
Odsunięto tą linię w lipcu 2020 roku.
Dziękuję wszystkim miastom ościennym.
Natomiast w listopadzie 2020 roku czerwona linia wróciła na swój dawny przebieg, a w nagrodę za argumenty rzeczowe, solidnie przygotowane, CPK podziękowało nam, proponując niebieski, błękitny przebieg przez centrum naszego sołectwa, które rozjeżdża sołectwo całkowicie, doprowadzając do katastrofy z jednej strony ekologicznej, z drugiej strony katastrofy infrastrukturalnej.
Do usłyszenia i do zobaczenia, bo już Dziękuję pani bardzo serdecznie. Dziękuję panom, którzy nam tutaj poustawiali urządzenia z muzykami, zorganizowali się w ramach tutaj naszych banerów. W ogóle naprawdę, proszę Państwa, jest to naprawdę ruch. Ja widziałam, jak się ludzie zaangażowali w projekt ulotki, jak zostały rozniesione te ulotki. Myśmy roznieśli prawie 4000.